Hejka, witam w nowym odcinku wyzwania The Sims jeden e, z nową simką Anną, która dorosła, już nie jest niemowlakiem, więc teraz e, musimy się nią tutaj zająć, bo widzę, że towarzystwo ma bardzo niskie i musimy coś porobić, żeby jej się troszeczkę tutaj e, poprawiło. Józef może niech śniadanie zrobi, bo głodny jest. Dzieciaki to tak y, odrabiać lekcję będzie Joanna. Dobra, odrabia. Józef zaraz do pracy idzie, ale najpierw niech jeszcze, o właśnie nam się ten zlew zatkał. Trzeba będzie to później niestety naprawić, bo coś się nam popsuło. Yy, dobra, Anna, nie wiem, weź posprzątaj, bo tylko masz towarzystwo słabe, ale generalnie się jakoś źle nie czujesz, to weź coś tutaj takiego porób. Może spróbuj lekcję odrobić, o, to może jest niegłupi pomysł. O nie, mamy pożar! O nie, nie, no dlaczego? Ja myślałam, że on ma spoko, a właściwie czemu? Nie, no ona śpi, niech ktoś inny to ugasi. Józef, weź to ugaś, halo. Gaś to, gaś ten pożar. O ja, on jeszcze do pracy, no pewnie. Dobra, a weź, jakbyś ty poszedł, wiem, że to nie jest może dobry moment, ale jak ktoś poszedł do pracy, a te dzieci to ugasiły, czy jest taka opcja, czy, czy te dzieci nie mogą tego gasić? Zaraz się dowiem, ale mam nadzieję, że mogą. Naprawdę, bo będę musiała tą matkę obudzić inaczej. Eee, dobra, oni się wszyscy tym pożarem, widzę, przyjęli. Niestety, weź zadzwoń po straż pożarną, Daniel, bo tu nie ma na co czekać. Dawaj, dawaj, dawaj. Ta, a wykształcenie nikt ci nie zabierze. Tam Joanna se na chillu, tam lekcje odrabia, tutaj pożar, w ogóle wszystko się wali, a ta Jolo. To ta idzie prysznic, więc dobra, dobrze, że są w stanie robić te rzeczy sobie w dalszym ciągu. Ja ich jakoś odciągnę, żeby nie ten przypadkiem ten ogień ich tam nie dotknął. O dobra, super, przyszedł już strażak. Nie chciałam też, żeby stali, bo to jest po prostu sekunda i ten ogień by ich zajął też, a ja no nie chciałabym tego, bo to jednak ten challenge polega na tym, ilu potrafię simów utrzymać, a w ogóle oni do szkoły powinni iść, więc jak już by dzieci w pożarze takim, że tak powiem, odeszły, no to trochę by mi było przykro, że kurczę, ogarnęłam kołyskę, ogarnęłam takie dużo trudniejsze rzeczy, a jakiś easy pożar po prostu przy yy, tym, przy robieniu żarcia przez Józefa totalnie mnie przerósł. No nie, to bym już stwierdziła, że to jest jakaś porażka. No już widzę niestety, że kwiatki na zewnątrz chyba, no ale nie mam czasu się nimi teraz zajmować, one tak marnieją trochę, szkoda.
Dobra, jak ona już to posprzątała, to niestety trzeba dokupić tutaj blat, kuchenkę, zlew, bo to wszystko nam zginęło. Dobra, weź, tutaj była kuchenka, za dużo blatu dałam. Trzeba tu postawić kuchenkę, zrobić zlew. Niestety to wszystko mi w tym pożarze, no niestety zniknęło, więc trzeba tutaj przestawić i zająć się. Weź tam jakieś jedzenie, lunch podaj. Dobra, Józef wrócił z pracy. Eee, o Jezu, ale fatalne paski. Dobra, weź, nie wiem, prysznic sobie skorzystaj. Nie wiem, na pewno nie gotuj, tak? W twoim przypadku. Po tym jak odwaliłeś taki pożar, to na pewno nie, nie, nie jestem chętna do tego, żebyś się jeszcze brał kiedyś za gotowanie. Później się jakoś może postaramy, żeby oni znowu tam jakieś interakcje mieli między sobą, żeby kolejne dziecko... O Jezu, dziadek dał sto simolonów. Gdyby nie ten dziadek, to ja nie wiem, jak ta rodzina by funkcjonowała, bo z pieniędzmi trochę krucho. Także no... E, ale co ja chciałam? No, żeby oni pogadali, żeby się znowu pojawiła ta propozycja nowego dziecka, no bo na razie jesteśmy na, na pięciu simach, tak? Zobaczymy, czy pięć sim... O, jaki obrzydliwy kibel w ogóle, co jest? Ale mi się zapchał. O, fatalny i w ogóle nawet z tego skorzystać nie można, nic, zero. Nie wiedziałam, nawet chyba pierwszy raz mam taką tutaj sytuację. Ubranna, idź pooglądaj, bo ty też się słabo czujesz. Talerzami porzucały dzieci w kuchni. Nic w ogóle nie posprzątają. Niech tutaj zaraz ktoś się tym zajmie, bo to no, fatalnie wygląda. No Joanna jedna porządna. Wzięła, posprzątała ten cały syf. Dobra, idź do łazienki. Józefa to do spania położymy, żeby trochę lepiej się może poczuł. Dobra, Joanna, idź spać. Może spróbuj lekcję podrabiać, co? Przygnębienie nie daje mi się uczyć. No to niedobrze, bo ty masz akurat z nich wszystkich najgorsze oceny. Niby pięć mniej, ale zaraz może być cztery. No niestety obawiam się, że to się może dobrze nie skończyć. Wolałabym, żebyś ty, dziewczyno, tę lekcję jednak odrabiała, ale no muszę się nią tutaj bardziej zająć, żeby miała lepsze te swoje paski, to może wtedy uda się te lekcje odrobić, bo tak to to trochę kicha. Dobra, Dorota zjadła, może niech właśnie coś ugotuje, bo jak ona nie ugotuje, to Boże, te muchy latają po tym domu, robale jakieś chodzą, muchy latają, co tu się dzieje? Jakiś taki totalny, no, bałagan się zrobił.
Dobra, Joanna ogląda telewizję. Dorota, Dorota, weź tu sprzątnij po tym prysznicu. Te muchy w ogóle tak dziwnie, ale co to? A sk- dobra, skąd się wzięły muchy, nie? No bo jakby ja w miarę na bieżąco sprzątam te talerze. Jedzenia tutaj chyba jakiegoś syfiastego nie ma. No okej, robaki są, nie wiem skąd, no ale muchy? Skąd te muchy latają? To ja nie ogarniam tego, serio. Dobra, weź pogadaj z tą mamą, bo ty masz to towarzystwo mało. Ma, mały, mały pasek zapełniony, niech ona sobie pogada, może jej to trochę podskoczy, będzie lepiej, przynajmniej taką mam nadzieję. Józef, wstawaj i poglądaj telewizję. Może jakoś, jakoś to... O. A Joanna co? A Joanna niech pozmywa może, bo ona jest w to dobra. Niech, niech się tym dalej zajmuje. Joanna, robisz to dobrze. Myj te talerze. Józef, idź poglądaj telewizję. Dobra, widzę łazienka, miejsce spotkań, jak na imprezie jakiejś. Nie wiem, dlaczego oni nie. I najgorzej, że właśnie oni zajmują tą łazienkę. Jak będzie ktoś potrzebował, to przez niej nie skorzysta. Nie podoba mi się ten pomysł przesiadywania w tej łazience. Weźcie, zaraz was stąd wywalę, bo to nie ma czasu na takie rzeczy. Co wy robicie? Naprawdę. Już powiem wam, nie wiem, kim się zająć. Po prostu taki dramat się tu powoli robi, widzę, że nie wiadomo normalnie, którym simem się zająć. Wszyscy są jeszcze te muchy na koniec, nie? Joanna to sobie idź spać. Józef to ogląda. Dobra, weź może talerz sobie, coś zjesz. Niby nie jesteś jakoś mocno głodny, ale Ale może coś tam jednak spróbuj sobie zjeść. Daniel też niech sobie zje, oczywiście w łazience. Kałuże, ten zlew się sam chyba odetkał, albo nie wiem, albo już tak nie wylewa z niego. A, dobra, przecież kupiłam nowy, bo był pożar. No, niestety. Zapomniałam, już myślałam, tutaj magicznie się samo przecież nic nie naprawi. A ja zapomniałam o tym kompletnie. No nikt, nic, sim w środku nocy o trzeciej. Idzie i gniecie robaki. Typowo. Dorota, wstawaj, bo ja bym chciała, żebyś ty pogadała z Józefem trochę. Może się nam pojawi zaraz tutaj jakaś ta informacja o tym, żebyście mieli dzieci. Chciałabym, bo chcę kolejnego sima. Ale nie wiem, czy coś z tego wyjdzie. Zaraz poklikam tutaj kilka interakcji i zobaczymy, czy, czy, czy coś z tego będzie. Czy się coś pojawi. Oho, widzę, nic na razie z tego nie będzie. Bo tu jakaś niechęć jest. A ja liczyłam, że tu zaraz będzie jakaś propozycja następnego sima, a tu się na to nie zapowiada. Jeszcze on do pracy musi jechać. Nie no, Daniel, no nie przeszkadzaj. Jeju. A, chyba nic nie będzie, bo on zaraz musi iść do tej pracy, więc nie zdążymy. Dobra, no. Chciałabym, żeby się udało. Mam taką nadzieję, kurczę. No dobra, słuchajcie. W tym odcinku to by było na tyle. Będziemy się widzieli w następnym i zobaczymy, może się uda właśnie z następnym simem jakoś. Oby.